Dzień dobry, znajdujemy się przy ulicy Gnieźnieńskiej 3 na poznańskich Zawadach. W tym momencie wjeżdżamy na posesję, na której znajduje się dwupokojowe mieszkanie na sprzedaż, zlokalizowane na parterze budynku, oddanego do użytku w 2009 roku, więc możemy zaliczyć ten budynek jako nowsze budownictwo. Dodatkowo do mieszkania przynależy miejsce postojowe w podziemnej hali garażowej z bezpośrednim przejazdem windą z poziomu garażu na poszczególne kondygnacje budynku. Znajdujemy się w samym mieszkaniu, którego powierzchnia całkowita wynosi 38 m2, w skład w który wchodzą następujące pomieszczenia. Aneks kuchenny z pełnym wyposażeniem, zabudowaną m.in. zmywarką czy piekarnikiem. Przestronny salon z wydzielonym miejscem na jadalnię tuż obok okna. Kolejno sypialnia z zabudowaną szafą typu komandor. Następnie korytarz z minibarkiem i hokerami. I na końcu łazienka z wydzielonym miejscem na pralkę. Nieruchomość jest gotowa do zamieszkania i nie wymaga dodatkowych nakładów finansowych. Mieszkanie jest sprzedawane wraz z pełnym wyposażeniem oraz umeblowaniem widocznym na zdjęciach, poza meblami z sypialni, w której zostaje tylko szafa typu komandor. Stan techniczny mieszkania oceniam jako bardzo dobry. Zamontowane są zarówno rolety wewnętrzne, jak i zewnętrzne, antywłamaniowe. Miesięczny koszt utrzymania nieruchomości wynosi 380 zł, w tym m.in. zaliczki na ogrzewanie czy wodę. Cena ofertowa 280 tysięcy plus 250 tysięcy miejsce w hali garażowej, razem 305 tysięcy. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta i chciałbyś dowiedzieć się więcej szczegółów, zapraszam do kontaktu. Wojciech Podlewski, Poznańscy Doradcy Nieruchomości.